Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku dodałem sobie moda Disturbed. No i generalnie tak. Yy, standardowo trzeba zebrać drewno i zobaczymy, co ten mod nam oferuje. Ogrywam sobie mm, moda na wersję jeden kropka dwadzieścia kropka jeden, gdyż taki chyba jest najnowszy. I zobaczymy, co, na co stać tego moda. Słyszałem, że jest ponoć mega creepy, ale czy tak jest, no to się przekonamy dzisiaj. Póki co nie widzę nic podejrzanego jeszcze. Może dlatego, że dopiero stworzyłem świat. No i w ogóle, co to jest za spawn? Jakaś kurna pustynia. Chociaż choć tyle, że drewno jest niedaleko. Jakbym się zrespił na totalnym odludziu, no to troszkę bym miał przechlapane. Prawdopodobnie bym po prostu wyrenderował świat jeszcze raz. O, gdzieś mnie tu zombie atakuje. Chłopie, siedź w kopalni, przecież dzień jest. Gdzieś mi tu przylazł. Dobra, nara. Kolejny lezie. Trzeba zdobyć kamień w tym momencie i to trzeba jak najszybciej zdobyć jedzenie, bo nie mamy zbyt wiele czasu. Mm, zanim się ściemni. To jest dosłownie jakieś dziesięć minut. Także trzeba troszkę podśpieszyć tempo, bo jak zajdzie słońce, to może być, że tak powiem, przechlapane. Mam nadzieję, że nie będę dzisiaj krzyczał. Chociaż wiem, że pewnie byście tego chcieli. Ale spawn zarąbisty. No nie ma tu nie te ka- no nie ma tu kamienia, porażka. A tu pod piaskiem? No nie no. Mam wrażenie, że słyszałem jakiś dźwięk. Mam nadzieję, że mi się przesłyszało. Zobaczymy później w montażu. No, come on, dajcie mi jakiś kamień. Tam widzę normalny piasek, może tam się uda coś zdobyć.
Słyszałem dziwny dźwięk. Tym bardziej, że jestem na słuchawkach w tym odcinku, bo na słuchawkach troszkę więcej słychać. A tak to zazwyczaj sobie gram na głośnikach, więc na głośnikach to ten dźwięk się bardzo rozchodzi po pokoju, dajmy na to. A w słuchawkach wszystko trafia do uszu, więc tutaj więcej słyszę. Dobra, mamy kamień, chociaż tyle udało się zdobyć, ale nadal mamy krucho z jedzeniem i to dość mocno, bo nie mamy nic. Pierwszy piec, dobra, robimy mieczyk. Yy, tutaj myślę sobie zrobimy tak. Cyk, pyk, cyk. Dobra, na razie wystarczy. Zbieramy, zbierzemy z crafting i lecimy dalej, bo mamy naprawdę lipę. To jest ciąg dalszy pustyni chyba. Jezu, o co to chodzi z tym? No dosłownie sama pustynia. Wow, się wystraszyłem go. On się tak zlewa z otoczeniem, nie widziałem go w ogóle. A studnia zazwyczaj oznacza, że jest gdzieś w okolicy jakaś struktura. Tylko nie mam już sprintu. Nie mam już sprintu, trochę lipa. Mamy królika, ale... Znowu ten dźwięk. Coś jakby łamanie patyka? Czy kości? Nie wiem, nie wiem. Zaczyna mnie to niepokoić. Nie dość, że straszny mod, to jeszcze straszny start. Dosłownie nie ma nic tutaj. Przepalimy sobie chociaż tego królika. Żeby choć odrobinę zregenerować. Nawet nie mamy światła. Czajcie to? Tam jest tylko lawa. Teraz jakby tu jakaś wioska pustynna była. Jezu. Zbawienie. Co to było? To już na pewno słyszeliście. Ej, tu nic nie ma, cholera jasna. Zbroja ciernie. Dobra. Z tego zrobimy jedną sztabkę żelaza na pewno. Ej, co? Ej, patrzcie to. Normalnie se blok lewituje nad, nad wodą. O, o co, o co tu chodzi, ty? A tu mamy statek, który chyba nam się przyda tak w sumie. I skarb z niego.
O, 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 o. Fajne rzeczy. Dobra. Trzeba odrodzić powietrze. Tu mamy, o proszę, węgiel. Super. O, podejrzana potrawka, o to chodzi. Tutaj szybko, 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 szybko. Mapa do skarbu. Aha. No to fajna mapa, powiem wam. Tutaj jeszcze widziałem, o właśnie, pszenicę. To jest też jakieś tam jedzenie, wiadomo. Tam mam jakiś ląd, tylko... No właśnie, nie wiem, czy ja chcę się na ląd pakować teraz, bo jest środek nocy. Znaczy, no, no tak, no środek nocy. I jeżeli tu jest jakiś stwór, który chce mnie dopaść w tej modyfikacji, no to teraz będzie miał okazję. Nie, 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 nie mówię o creeperze. Dobra, tamtego mi się już nie chce kopać. Widzę, że nic nie ma. Pszczółki widzę. Co jest takie odrobinę dziwne, bo w horrorze raczej powinno być strasznie, a nie, że pszczółki se latają. Dobra, super. Szczerze, coraz bardziej się boję.
Co jest? Co to za efekt? Je- Co jest? Aaaa! <laughs> Co jest ty? Nie, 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 ej, <laughs> nie chcę tego robić. Jezu, co to było, ty? No i się boję grać teraz, no co on zrobił? Ale to dziwne było, bo to się tak efekt jakiś pojawił. Chwila była przerwy, tak, że się niby nic nie dzieje, a tu nagle mi na ryj wyskoczył. Aj. Mówiłem, że trzeba zrobić łóżko, ale tak sobie stwierdziłem, że może wprowadzimy, wprowadzimy taką zasadę, że nie będę mógł spać. Chociaż jeszcze się nad tym zastanawiam. Nie wiem. Nie wiem z tego względu, że niektóre modyfikacje właśnie wprowadzają różne y, systemy do spania. Ktoś się pojawia przy łóżku, ktoś cię obserwuje, takie rzeczy. Także to jest naprawdę do przedyskutowania. <laughs> Nie mogę. <laughs> Sam z siebie nie mogę. Żałuję, że siebie nie widziałem, jak, jak darłem mordę. <laughs> Hit po prostu. Ale nie jeden by tu obsrał porty, naprawdę. Najgorsze jest to, że tu nawet tarcza nie pomoże, bo to jest jumpscare i tyle, nie?
Trzeba na pewno zrobić sobie jakieś yy, pochodnie. To na pewno. Żeby w nocy mieć czym sobie oświetlać cokolwiek. I troszkę węgla dozbierać, bo widzę, że już nam się kończy. Jednak trzeba było zbierać tam, co było. Ale po prostu nie wiedziałem, jak stoimy z jedzeniem i tak dalej. Ile mam drewna? Osiem. No dobra, no na razie niech to będzie. Coś tu trzeba wywalić, bo tu już mi się zaczyna robić syf. To, to, pewnie to. Co tu jeszcze można wywalić? To, to. Nie, ja mam ochotę wyłączyć Minecrafta, już w to nie grać. Czemu ja to robię? Man from the Fog w porównaniu do tego to jest... Kurde bajeczka. Co to jest za biom w ogóle? O, krzyż. Nie żeby on coś oznaczał, tylko tak, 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 tak sobie powiedziałem. O, wioska! Jest! Co? <laughs> Chyba mu dom zalało. The fuck? Czego on jest pod wodą? Dobra, nie wnikam. Mamy tutaj też wilczka. Ale chyba nie mam kości. Nie polowałem na szkielety. Nie, nie spodziewałem się kompletnie. O, tu mamy ziemnioczki, super. Smaragd. Zrobię sobie od razu spawn pointa tutaj. Bo troszkę... Troszkę dystansu jednak przebyłem. Głupio by było po prostu to stracić. O. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy mogę przejść? Dziękuję. Dobry, witam. O zdrowie pytam, witam. Mamy świnie. Siema. No co mnie pchasz? Co mnie pchasz? Spokój się. Ciekawi mnie ten dom zalany. <laughs> Co mogę w nim znaleźć? Ale najpierw pójdę tutaj. Dostanę się do niego przez dach. Dzięki temu będę mógł do środka se... Chociaż... Nie, ej, chwila.
On jest tak zrenderowany, że on dosłownie blokuje tamtą wodę, która tam sobie jest. Dziwne. O, skrzynia. Chlebek, chlebek. A skrzynkę w sumie wezmę, bo to może się przyda gdzieś yy, itemy schować. O, ej, takie rzeczy tu są? Co ty gadasz? Ty dosłownie zbrojka na stojaku. Co ty dajesz? Jezu! Się przestraszyłem, a to tylko ognisko. Się zastanawiałem, co to za dźwięki. O, ile tu jest rzeczy, ej. To już nie było ognisko. A! Co to było? Opie, daj mi spokój, daj mi spokój, please. Tu jest pełno Januszy. Ten jest taki wysoki dom. Chyba w nim nie byłem. To tutaj było? Tutaj, dobra. Staniemy się do niego przez dach. Ej, nie, on jest cały zalany, ej. To jest normalnie woda wyrenderowana w środku. Ej, co to było? Nie wiem. Nie wiem, czy chcę wiedzieć. Nie wiem, czy chcę wiedzieć. Co to było? Ej. Ej, on do mnie gada dosłownie. Co jest? Coś powiedział, że jest za mną? Czy co? Nie, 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 ja idę spać.
Nie, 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 nie. Chociaż nie wiem, czy nie pogarszam tym sprawy właśnie. Im jakby... Im jakby więcej dni mam, tym ta modyfikacja się rozkręca. Niestety tak to działa. Niestety. Ej! Liść mi zniknął. Dobra, w pierwszej kolejności trzeba jakoś się tutaj urządzić, bo już nie mam miejsca za bardzo w eku. Tutaj można jakby sobie to zbić. Tu sobie postawić łóżko, dać sobie spawn pointa i tutaj sobie dołączyć skrzynkę i pyk, mamy. Piecyk to jest do postawienia. Pyk. Crafting tak samo, nie wiem gdzie tutaj może. Dobra, trzy drabinki chyba wystarczą. Nie wiem, gdzieś tu. To bym sobie zniszczył, bo tu żeby mi coś i nie wlazło czasem. Bo może być ciekawie. No na razie spokój. Aż zbyt spokojnie jest. O co tu chodzi? Oh my god, nie, proszę, odejdź. Nie, proszę, nie, nie. Co ja mam do niego iść teraz? Tego wieśniaka se weź. Nie mnie. Podchodzimy. Ja się domyślam, co się stanie. Nie, proszę, nie. Dlaczego ja to robię? O, nie, proszę, nie. Co? <laughs> Nie, czemu?
Nie, ja się tu zamykam, mnie tu kurwa nie ma, po prostu. Nara, mnie tu nie ma. Nie, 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 nie. Nie.